Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o dinozaurze, który jest bardzo dobrze znanym z filmów i z komiksów. O Velociraptorze. Velociraptor jest bohaterem wielu filmów. Zazwyczaj występuje tam jako groźny dinozaur, przed którym ludzie muszą uciekać, albo inne dinozaury muszą przed nim uciekać, a czasem z nim walczą. Też czasem występował w komiksach. Ale jak było naprawdę i jak naprawdę wyglądał Velociraptor, spróbuję Wam opowiedzieć w tym właśnie filmie. Nazwa Velociraptor wzięła się od dwóch łacińskich słów velox, co oznacza szybki, i raptor, co oznacza złodziej, więc nazwa Velociraptor oznacza szybki złodziej. Prawdopodobnie jest tak dlatego, że naukowcy uważali, że Velociraptor kradł czasem jaja innych dinozaurów. Pierwsze szczątki Velociraptora odkryto ponad 100 lat temu, w 1922 roku w Mongolii. I ten jego gatunek nazywa się właśnie Velociraptor mongoliensis. Ale Polacy też bardzo dużo wnieśli do odkrywania tego gatunku. Najwięcej, że tak powiem, do odkrycia i poznawania velociraptorów przyczyniła się polska paleontolog Halszka Osmólska. I dlatego jeden z gatunków, który ona opisała, nazywa się Velociraptor osmolskae. Ale teraz przejdźmy do rozmiarów dinozaura. Bo na przykład w filmach często Velociraptor jest pokazywany jako wielkości człowieka. Dlatego, żeby był trochę straszniejszy, bo bardziej boimy się dużych rzeczy. Ale jak było w rzeczywistości? Spójrzcie.
W rzeczywistości Velociraptor miał jakiś metr wysokości, czyli dorosłemu człowiekowi sięgał do pasa, a jeśli to był bardzo wysoki człowiek, to nawet nie sięgał mu do pasa. A długości miał około 170 cm. Ważył przy tym jakieś 20 kilo, czyli tyle co średni pies. <laughs> Jak widzicie, myślę, że aż tak bardzo groźnym dla nas dinozaurem on by nie był, jakby chcieli niektórzy autorzy filmu. Cechą charakterystyczną Velociraptora był jego wielki szpon, który znajdował się na jego dolnej łapie. Ten szpon mógł mieć nawet 12 cm długości. Naukowcy uważają, że służył on mu w trakcie polowania do zadawania bardzo silnych, śmiertelnych ciosów swojej ofierze. Ale do dzisiaj nie wiemy, czy velociraptory polowały samotnie, czy stadnie. Część paleontologów uważa, że velociraptory polowały na przykład w dużych grupach jak wilki. Inni zaś uważają, że byli to raczej samotni łowcy. <laughs> Jeśli chodzi o polowania velociraptora, jego najbardziej znanym polowaniem jest to, w którym próbował upolować Protoceratopsa. Jest to jedna z bardziej słynnych walk dinozaurów, dlatego że oba te dinozaury spotkał bardzo smutny koniec. Dzięki temu możemy dzisiaj oglądać ich szczątki, kiedy zginęły właśnie w tej śmiertelnej walce. Widzicie tu właśnie Velociraptora i Protoceratopsa, którzy zabili się nawzajem. Być może właśnie tak wyglądał ich ostatni pojedynek. Zawsze trzeba pamiętać, że dinozaury walczyły po to, żeby móc jeść, więc Velociraptor musiał polować na inne dinozaury. I teraz kolejna wielka zagadka. Do dziś nie wiemy, czy velociraptory miały pióra. W filmach zobaczycie je <laughs> bez piór, ale przez jakiś czas większość naukowców, paleontologów uważały, że velociraptory były opierzone. Zresztą znaleziono na ich szkieletach jakby miejsca, gdzie te pióra miały być, szczególnie lotki, przymocowane. Ale nie wiemy, czy one na przykład były opierzone, czy na przykład pochodziły od opierzonych dinozaurów. Takich jak na przykład Archaeopteryx, powiedzmy. Więc do dziś nie wiemy, czy velociraptory wyglądały tak, czy może raczej tak.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film o tym znanym drapieżniku i nie mogę się doczekać kolejnego spotkania. Cześć!